Hejka kochani, witam was ponownie na moim kanale. Ja właśnie lecę na rozmowę o pracę. Akurat wydarzyło się tak, że w sam raz ja się wczoraj akurat zwolniłam, no to tego samego dnia do mnie dzwonili. To mam dzisiaj przyjść. I to jest gdzieś Solanka, z tego co patrzyłam na Google Map. Po rozmowie lecę do Gniewkowa, muszę papier odebrać. A potem jeszcze nie wiem, co będę dalej robiła. Się jeszcze okaże. Dzień dopiero się zaczął. A to są te dwie najważniejsze rzeczy, które muszę dzisiaj koniecznie załatwić. I jak dam radę, to może jeszcze dzisiaj skoczę do przychodni. No bo po prostu muszę się zarejestrować do diabetologa w Inowrocławiu, a może się uda, że będę miała szybszy termin niż tam, w Bydgoszczy czy coś. Przynajmniej nie będę musiała płacić za wizytę. Przecież i tak wpłacę ubezpieczenie, to konto muszę z tego korzystać. No dobra, kochani, ja właśnie wracam z rozmowy. Teraz szybko schodzę sobie chyba do sklepu po jakieś picie i po prostu będę leciała teraz do Gniewkowa po te moje dokumenty. A potem nie wiem, chyba, ale zobacz najpierw po drodze, do której jest przychodnia, to może jeszcze dzisiaj uda mi się właśnie tam skoczyć i się zarejestrować. Ale powiem wam, nie, że tam jest ładnie, nie? W tej restauracji, co byłam teraz na rozmowę i mają mi dać po prostu znać, bo jeszcze dzisiaj parę osób przychodzi na rozmowę. Zobaczymy. Mam tylko nadzieję, że mnie przyjmą. Ale pokażę wam, jak teraz ładnie solanki wyglądają. Pełno zieleni. No dobra, kochani. I teraz mogę śmiało powiedzieć oficjalnie, że już tam nie pracuję. A pracowałam tam, na tym zakładzie, co jest tam z tyłu. I się jaram fest, nie? W końcu święty spokój tego pieprzonego zakładu. Bo już normalnie miałam dosyć.
Teraz lecę raz do domu i po zakupy przy okazji. Przyniosę mi ten stary fartuch, ale pewnie zaraz go wywalę, bo i tak już mi nie jest potrzebny do niczego. Powiem wam, że trochę się wziął mocniejszy zrobił. Przemyślę zakończyła, ale nie? Mnie się normalnie zgrzałam, a
Nie mam krawatu, proszę mi zdjęcia nie robić.
<laughs> Tak. Ale co najważniejsze, to nowy początek. Zaczynając od pracy. Kto wie, może uda mi się z czasem jeszcze przeprowadzić do innego miasta czy coś. Czas najwyższy na zmiany. Ile można nas to w tym samym miejscu trwić i tyle. Zawsze początek jest dobry. To jest chyba najlepszy dzień w życiu. <laughs> Przynajmniej dla mnie. No bo już kurde nie muszę się martwić o to, czy nie mam dojazdu, czy zdążę na autobus i takie duper. No bo już tam nie pracuję. Kurde. Zarąbiście. Jeszcze dzisiaj byłam na rozmowie. Mają mi dać znać. To jeszcze parę CV też wyślę. Póki co. A później, kto wie. Ale jestem dobrej myśli. Jeżeli wszystko pójdzie tak, jak ułożyłam sobie w głowie, no to jeszcze w tym roku może uda się zorganizować jakąś przeprowadzkę. Więc by było fajnie. Jeżeli uda mi się wbić nawet 1000 subskrypcji, które powinno być tutaj, żeby zarabianie włączyć. To wtedy będę dużo spokojniejsza i na spokojnie nie będę musiała córki dawać do żłobka czy coś w tym stylu. Tylko razem z nią po prostu będę mogła nagrywać sobie jakieś vlogi czy cokolwiek. I będę miała dla niej dużo więcej czasu niż jak chodzę normalnie do pracy. I jeszcze jeden jest plus tego, że stamtąd się zwolniłam. Przynajmniej na hali <laughs> nie będzie mi tak duszno. Bo tam przecież temperatury nawet potrafią dojść nawet do 40 stopni. Gdzie jak chodzą maszyny i jeszcze, jak to się nazywa?
Ogólnie hala nie jest w ogóle, jak to nazwać, ogrzewana. O, w ten sposób to nazwę. Gdzie tam normalnie jest strasznie duszno latem. Przecież na samej hali, kurde. My mieliśmy, znaczy, dwie przerwy. Jedną dłuższą, jedną krótszą. Jak gorąco tam było. To muszą ci przerwę zrobić, jak już, kurde, jest 30 parę stopni na hali. A sama parafina przecież potrafi się do 80 stopni nagrzać. To jest sporo. Przecież, nie? No dobra, ja się śmigam na autobus. I prawdopodobnie 12:47 chyba mam. Czy jakoś tak. To na spokojnie, kurde, zasłoniłam sobie. Teraz spokojnie zdążę tam dojść. Mam nadzieję. Więc jeżeli takie vlogi wam się podobają, to napiszcie na dole w komentarzu. Ostatnio chyba coś jest taki, albo źle zaznaczyłam i nie było takiej możliwości w ogóle, żeby komentować. Coś mi dopiero napisał na TikToku, że <laughs> coś źle nacisnęłam. No ale już to poprawiłam przy poprzednich vlogach. To jest mój dopiero 5. vlog i już się pomału przyzwyczaiłam do tego, żeby mówić w miejscach publicznych. Nawet jak ludzie się chwilami na mnie dziwnie gapią. Ale to dopiero początek. Teraz gadam do telefonu, a jakby miała kamerę, no to tym bardziej. Będzie dla mnie dziwne. Żeby się po prostu przyzwyczaić. Ogólnie to jestem już prawie w tym parku, którego często chodziłam, jak jeszcze córki nie było. I teraz wam go pokażę. Która jest godzina? A, to jeszcze 7 minut mam. Stąd to mam chwileczkę. To wam pokażę to jeziorko. Naprawdę. A ten szum to już w ogóle. Tylko jestem ciekawa, czy tam tym autobus tam tej godzinie w ogóle przyjedzie. No to ja jestem już przy fontannie, przy jeziorku i wam go pokażę. Ślicznie to wygląda, szczególnie latem. Jak to jest włączone i jeszcze jest pełno zieleni.
No to lecę na autobus i po prostu lecę. <laughs> Jak na skrzydłach. Nie, no sobie po prostu żartuję. Nie mam w ogóle poczucia humoru. No dobra, kochani, ja już jestem w Inie. I lecę na szybkie zakupy po coś na obiad. I potem będę śmigała raz do domu. Jeśli zobaczę, jeśli się uda, może jeszcze dzisiaj skoczę sobie do Aukcjona, bo potrzebuję wstążek. Pomyślałam sobie, że będę póki co robiła sobie bukiety ze wstążek. Kiedyś je robiłam, mama mi pokazywała, bo z zawodu jest florystką. I pomyślałam, żeby póki co zająć się właśnie tym. Dzisiaj pewnie też wieczorem usiądę i będę próbowała pisać e-booka. Wpadłam na pomysł, żeby napisać e-booka typowo o tej jednej emocji, o zazdrości. I czemu w zasadzie się ją kierujemy. Bo wiele osób po prostu kogoś wyzywa z zazdrości. Bo oni siedzą, nic nie robią, a wyśmiewają kogoś, kto stara się, próbuje. Ogólnie to miałam w planach stworzyć 6 chyba e-booków takich o emocjach i każdy e-book, tak to nazwę, żeby było o jednym. Na przykład o miłości, o zazdrości, a dalej. Sądzę, że to może być ciekawy pomysł na to. Coś innego. Po prostu. Bo jeszcze takich książek typowo o emocjach nigdy nie widziałam. Na początku powiem wstawię je na Wattpada, a dopiero później w formie e-booka. Albo na odwrót, jeszcze pomyślę, jak to będzie, jak napiszę. Ale to w sumie nie jest nawet głupi pomysł. Chyba że wy gdzieś jeszcze widzieliście w jakiejś księgarni czy coś, jakąś książkę właśnie typowo o jednej emocji. Bo ja nie widziałam, a uwielbiam czytać książki. Teraz jakoś nie mam czasu, ale kiedyś czytałam mnóstwo. Potrafiłam nawet 300 książek przeczytać w ciągu roku. Szczególnie latem. Gdzie uwielbiałam sobie nad Wisłę. I takie jedno moje małe miejsce i tam usiąść i czytać godzinami. Przy szumie wody.
Ogólnie, no to teraz jest taki etap w moim życiu, gdzie dużo rzeczy zmieniam. Zaczynając od pracy, po nawyki. Zaczęłam biegać regularnie, już drugi tydzień leci do biegania. Pierwszą rzeczą, jaką się zapisałam, to jest ten cały bieg Rossmanna, żeby w ogóle mieć motywację do tego, żeby w ogóle zacząć. A potem, kto wie, może za rok jakiś półmaraton czy coś. Zobaczymy. Ale to jest bardzo burzliwy etap. I wiele się zmieni. Zaczynając od nagrywania na YouTubie i wiele innych rzeczy. No dobra, kochani, dzisiaj tak już nic nie nagrywałam, obecnie jestem u teściów i nie chciałam w ogóle nic nagrywać. Ale u nich to naprawdę ślicznie wygląda ten zachód słońca. To chciałam się po prostu z wami pożegnać i zobaczymy się w kolejnym vlogu po prostu. Jak mi się to kurde podoba. No i to zobaczymy się w następnym vlogu. Do zobaczenia!